Cześć wszystkim, z tej strony Monika Rajska i postanowiłam dzisiaj, pomimo tego, że mam dzisiaj dosyć zajęty dzień, bo dzisiaj jest ten dzień, jak mi się udało dożyć do 40, nagrać Wam szybką aktualizację, ponieważ uważam, że to, co chcę Wam dzisiaj powiedzieć, jest dosyć istotne, swego rodzaju taki eksperyment, może to nie jest dobre słowo, ale co będzie, kiedy będziemy wiedzieć o pewnych potencjałach wcześniej i może będziemy dzięki temu potrafili bardziej czy lepiej zaplanować, czy tak świadomie reagować i mieć pewne rzeczy bardziej pod kontrolą z poziomu świadomości, aniżeli poddawać się tym szalonym prądom przestrzeni, które w tej chwili są. Jak pewnie część z Was wie, ja nie jestem astrologiem, oczywiście zaznaczam, ale od wczoraj czy nawet dzisiaj, jakoś w ostatnich godzinach wchodzimy w ten okres tak zwanego Merkurego w retrogradacji. Czyli te potencjały, za którymi on zarządza na mapie potencjałów naszego Układu Słonecznego, to jest przede wszystkim sklejanie przestrzeni. Czyli my to nazywamy na co dzień komunikacją, przesyłem informacji, jakimś dogadaniem się i tak dalej. Natomiast on bardzo lubi to w momencie, kiedy jest w retrogradacji, czyli on jest wtedy w środku, w stosunku do Ziemi on się po prostu cofa, czyli jakby ten potencjał jest wycofywany i jest wkładany do środka. W związku, czyli jesteśmy w środku, więc dużo tych nieciągłości w tym momencie będzie wychodziło, będzie powodowało chaos. I teraz tak, ja tutaj zerknę na notatki, ponieważ chcę dzisiaj dosyć tak to przekazać Wam tą informację właśnie nie w sposób taki chaotyczny, o wszystkim jednocześnie, bo jakby wiecie, że potrafię robić jakieś duże marginesy. I w związku z tym chcę dzisiaj tak mocno z tych notatek troszeczkę, ponieważ skupiłam się na tym, żeby te notatki były porządne, tak żebym niczego nie pominęła i żeby to po prostu było faktycznie przydatne przez najbliższe 3-4 tygodnie, bo niestety ten proces będzie tyle trwał. Pierwsza sprawa jest taka, dlaczego w ogóle na to zwróciłam uwagę? Dlatego, że w tej chwili ten proces jest znacznie bardziej widoczny, czy znacznie bardziej taki dotyczący nas, dlatego że tak jak Wam mówię już od kilku tygodni, przestrzeń się rozwarstwia. I ta przestrzeń poprzez ten proces rozwarstwienia powoduje, że taki potencjał, który się wycofuje, ten Merkury, który się wycofuje, nazwijmy to symbolicznie Merkury wycofujący się, on jeszcze to bardziej pogłębia. Więc to jest bardzo mocno widoczne, czyli to odczuwanie tego procesu w tej chwili może być wręcz takie w pewnym sensie zabawne, tak? Czyli że to będzie się tak rozklejać. Ponieważ tak jak ja Wam powiedziałam ostatnio, my jesteśmy w tym procesie takiego właśnie dzielenia, czy takiego rozdzielania się w tych warstwach, takiego rozszczepienia tych warstw.
Te słowa mówiłam na ostatniej aktualizacji, żebyśmy się nie skupiali i nie pętlili się w jakichś takich trudnych swoich problemach, tylko żebyśmy jak najwięcej potrafili przetworzyć przez siebie, bo to ma też znaczenie. I teraz tak, od dwóch około tygodni możecie zauważyć, mogliście zauważyć, bo pewnie nie każdy zauważył, ale taka tendencja na przestrzeni jest i była. Panowała swego rodzaju cisza. Brak weryfikacji lub bardzo powolna weryfikacja gdzieś tam tego chaosu w tle. Generalnie panowała w nas taka przyjemna, taka lekkość planowania, taka lekkość załatwiania, wymyślania nowych tematów, tworzenia marzeń, realizacja nawet jakichś takich, czy planowanie, żeby coś zrealizować i szliśmy za tym, jak jakby w ogóle przestrzeń nam przestała przeszkadzać. Czyli był brak natychmiastowej weryfikacji. Właśnie to już oznaczało, że jest w pewnym sensie tak zwana cisza przed burzą, czyli już pewne tematy jakby ta przestrzeń sobie bierze wdech, a sobie planuj, a ja to za chwilę będę weryfikować. <clears throat> No i teraz taka cisza sprzyja wytwarzaniu iluzyjnych planów, właśnie iluzyjnych. Czyli zaczynamy ten właśnie, jesteśmy w tym przyjemnym, lekkim stanie, jakby w ogóle, jakby o wszystkim, jakbyśmy o wszystkim zapomnieli, o wszystkich trudnych sprawach, jakichś tam lękach, obawach, nie ma tego nagle, tego obciążenia. I zaczynali tworzyć nowe takie pomysły, nowe projekty, nowe plany, nowe decyzje, lekko bezmyślnie, ale w porządku, to jest dobry stan, bardzo dobry stan, dlatego że ja wam zaraz powiem, co z tego wynika dalej. Czyli za tymi naszymi planami, marzeniami, które są właśnie takie lekko wyluzowane, tak, czyli nie ma tego ciężaru, podążają takie oczekiwania nakręcone tym, czego nam brakuje, a co byśmy chcieli. Czyli bardziej się skupialiśmy przez ostatni czas na tym, co byśmy chcieli, a aż tego ciężaru, tych braków, aż tak nie było to takie odczuwalne. No i teraz właśnie trochę będzie bardziej. I teraz w tym momencie zaczyna się właśnie, ja chcę tej przedsiębiorczości, tego zarządzania tymi potencjałami tutaj spróbować, czy nam się tu uda, a nam może kilku chociaż osobom, które mnie oglądają, się uda, takiego panowania nad tym, takim zarządzania tym świadomym, czyli jakby świadomą obserwacją tych naszych reakcji i takiego panowania nad sobą z informacją, że właśnie jest taka, tak jak mówię, taka pogoda, tak? Taka pogoda na przestrzeni, więc można się do tego jakoś przygotować. Ja dlatego chcę to dzisiaj, postanowiłam to nagrać, nie w poniedziałek, nie we wtorek, tylko dzisiaj, pomimo tego, że dopiero co była aktualizacja. Dlatego, żebyśmy opanowali już wiedzieli, o co chodzi, zanim to się dopiero rozkręci i rozchaotyczni, bo my możemy wpłynąć już w tej chwili świadomie na to, żeby ten chaos, żeby on przeszedł przez nas, ale jednocześnie nie wytwarzał niepotrzebnych pętli, żebyśmy po prostu potrafili nad tym zapanować i być z tym po prostu sami świadomie zarządzać tym.
I teraz tak, przestrzeń zacznie weryfikować i odbijać nas samych, czyli przez to, że myśmy poszli w tych oczekiwaniach, zaczęliśmy sobie coś tam, szczerze mówiąc, wyobrażać. I to były takie może nawet iluzje, znaczy iluzje, no iluzje, tylko że one pokazywały te iluzje, jeszcze teraz dopiero zaczną pokazywać, czego tak naprawdę ci brakuje, czego tak naprawdę byś chciał, chciała. I w niektórych sytuacjach odbić się możemy nawet, jakby przejść cały fraktal o 180 stopni, może się okazać odwrotność tej sytuacji, także uwaga na to. Tym razem ten proces będzie dosyć mocny, także ostrzegam, to nawet nie jest, znaczy ostrzegam, to nie ostrzegam, tylko zalecam czy rekomenduję sporą ostrożność, ale równoczesne bardzo czułe i uważne obserwowanie siebie. Czyli to jest jak swego rodzaju pętla, którą żeśmy zaczęli jakiś czas temu iść i teraz ta pętla zawinęła z powrotem do punktu wyjścia. I wszystko co, może nie wszystko, ale część z tych takich niezweryfikowanych treści, które właśnie nie braliśmy pod uwagę nieciągłości, które teraz zaczną wychodzić, one będą nawet niektóre sytuacje potrafiły rozmontować do zera. Także coś budowaliśmy jakiś czas i ten temat po prostu nagle zostanie rozwalony tak, że w ogóle go nie będzie. I nie mówię o ostatnich 2 tygodniach. Ja mówię o ostatnim jakimś dłuższym okresie nawet. Czyli szczególnie może to dotyczyć tematów, które były gdzieś tam przy ostatnim Merkurym w retrogradacji odpalone czy aktywne. A to z tego co pamiętam to był kwiecień, maj, coś w tym stylu. Możecie sprawdzić. Więc z tamtego okresu. I to też się zgadza z samym torusem, ponieważ to są 3 miesiące mniej więcej, więc co 3 miesiące jest weryfikacja, tak jak pamiętacie. Więc część tych treści, które w tej chwili są, zostanie, ale będzie wymagała, część się rozpadnie, to co się rozpadnie, to się miało rozpaść i okej. Natomiast to, co zostanie, to jak gdyby tak naprawdę przestrzeń na to zareaguje, czy już reaguje na to w takim sensie, chcesz to? Dobrze, to teraz musisz się cofnąć, żeby ponaprawiać wszystkie inne elementy, które do tego momentu, a nam się wydawało, że my jesteśmy już tu i teraz na to gotowi. A teraz przestrzeń mówi, czekaj, poczekaj, żebyś to miała, to potrzebujesz jeszcze załatwić to, to, to i tamto, czyli w pewnym sensie cofnąć się, ale nie powrócić, tylko się cofnąć. Przejrzeć te tematy, co są niepozałatwiane i tak dalej, które mogą być nawet z lat wcześniejszych. To mogą wrócić jakieś tematy, które w ogóle nawet nie wiedzieliśmy o tym, że one nas obciążają, że na przykład wybudowały w nas jakieś przekonania, że czegoś nie możemy zrobić, bo czegoś mamy niezałatwione, albo nie jesteśmy w tym miejscu, w którym myślimy. Czyli to ma taką realna weryfikacja, czyli nie jest tak źle. W niektórych sytuacjach będzie takie, objawienie, że nie jest tak źle i że ty możesz być tam, gdzie chcesz być, na przykład, nie wiem, możesz gdzieś wyjechać, kupić, coś załatwić dla siebie, a tego nie robiłaś tylko dlatego, że nie robiłeś, tylko dlatego, że miałeś przekonanie, że to się nie uda, że mnie na to nie stać, że to jest w ogóle, to jest tylko marzenie i że to się na pewno nie stanie. W związku z tym teraz przestrzeń mówi, no to zobacz, czy na pewno, bo tutaj masz po prostu głupotę. Dzisiaj to jest z naszego punktu widzenia mała sprawa, którą łatwo załatwić, która odpala zupełnie nowe jakby pole zasobów, nowy fraktal, nową przestrzeń do dekoracji, tak? Czyli możemy w ogóle zacząć ją urządzać na nowo, tworzyć na nowo i tak dalej. Więc w tym ostatnim okresie mieliśmy trochę takie życzeniowe myślenie, że o, fajnie, zrobię, zrobię, tak jakby właśnie tego obciążenia tymi różnymi treściami nie było i nagle jesteśmy tacy luźni, przecież możemy wszystko. A teraz zacznie przestrzeń pokazać, możesz wszystko, tylko potrzebujesz naprawić te nieciągłości. I teraz no, napchaliśmy się trochę tymi iluzjami oczekiwań, że właśnie mamy oczekiwania, że coś sobie wymyśliliśmy, że coś jest takie, jak myślimy, że jest, czy jakbyśmy chcieli, żeby to było, tylko dopiero teraz będziemy czuli, że aha, to było moje życzeniowe myślenie, że to nie jest takie, jakbym chciała, ale to nie oznacza, że to jest złe. To jest inne, ale przynajmniej już to rozumiem i wiem, czego szukam, czy czego potrzebuję. Trzeba się w pewnym sensie zweryfikować, czy zmierzyć z tym, z taką bajeczką, którą myśmy sobie trochę czasami wymyślamy w niektórych sytuacjach, ale tylko po to, żeby spojrzeć w prawdzie w oczy, ale to jest dobra prawda, bo ta prawda ciebie usadzi, czy usadowi ciebie w przestrzeni, że to możesz chwycić, to jest realne i ty możesz z tym płynąć dalej, po prostu, że to jest takie, to może nie ma jakichś wodotrysków, tęcz i jednorożców, ale w ogóle jest, więc z tego możesz robić. Bo jeżeli my to wkładamy na taką półkę, my przez ostatnie 2 tygodnie wierzyliśmy w te jednorożce, ale no wiadomo, że nie, tak, że to się zweryfikowało, że jednak te jednorożce nie, ale w ogóle jest. W związku z tym my możemy w tym momencie jakby to chwycić, utrzymać i zacząć coś z tym realnego tworzyć, czyli okej, to jest takie, to nie jest takie, ale to jest takie i ja mogę coś z tego zrobić. Czyli nawet wiedzieliśmy o tym, że się trochę sami oszukujemy, że to nie jest takie do końca, że ty tak tego nie czujesz, ale fajnie to wygląda, więc lećmy w tej jednorożce. No i teraz przestrzeń mówi, to jest, ale jednorożców nie ma, ale też jest dobrze. Więc zwróć na to uwagę i to jest dobry czas na zadanie, jakby ma to ten czas ma za zadanie w pewnym sensie, takiego pokazać tego, co byśmy chcieli, a nie nam coś zabierać, czy karać, czy z tej iluzji nas jakoś nas bardzo jakoś nieprzyjemnie. Niektóre iluzje nie są złe. One nam, znaczy w ogóle iluzja to jest po prostu iluzja. Ona nie jest ani dobra, ani zła, tylko ona może nas właśnie wprowadzać w niepotrzebną pętlę chaosu destrukcyjnego potem, kiedy się okazuje, że iluzja się rozwaliła. Ale z drugiej strony te iluzje często nam pokazują kierunek tego, co my byśmy chcieli. Ja nie mówię o tych iluzjach właśnie tego chaosu destrukcyjnego, czyli iluzje zbudowane z lęków. Ja czegoś nie zrobię, bo coś mi się stanie. To jest iluzją. Natomiast ja raczej mówię o tych, o ja bym chciała, pewnie tak jest, jak ja myślę, że jest i idę w to, bo tak pewnie jest. I chce mi się, żeby tak było. I tak zaczynamy wierzyć w coś, no więc właśnie widzicie, tutaj znowu jest temat wiary i wiedzy, tak? Czyli ja jestem zwolenniczką wiedzy, a wiarę to już mniej wiara, czyli taka większy poziom realizmu. I jeszcze tutaj zerknę, czy ja wam wszystko, bo tutaj naprawdę... Więc tak, część z tych właśnie iluzji nas gdzieś tam wprowadzi w tą pętlę, nie chcę już tutaj powtarzać się. Aha, i teraz tak, część to jest też bardzo ważne. Część z tych rzeczy, które byśmy chcieli, czyli z tego, co czujemy, co widzimy, co właśnie sobie wymyśliliśmy, że takie jest, a potem się teraz może okazywać, że takie to nie jest, ale w ogóle jakieś jest, tak? Czyli to nas określa, zaczyna nas to definiować w inny sposób, czyli już zaczynamy wiedzieć, że dobra, możesz być tam, ale się trzeba cofnąć, a ty już czujesz gotowość. Jeżeli w tym momencie dostajesz taki zwrot w przestrzeni, że nie, musisz się cofnąć, dopiero wtedy będziemy o tym rozmawiać, to ty nagle czujesz frustrację. No i owszem, często jest tak, że tą gotowość realnie faktycznie w sobie już masz. Rzeczywiście. To nie jest nic takiego dla ciebie, ale rzeczywistość zewnętrzna ma tutaj jeszcze coś do powiedzenia. A w związku z tym też tutaj zachowanie fajnego balansu jest potrzebne. Możecie mieć do siebie pretensje, że czegoś nie zrobiliście wcześniej. Teraz to będą właśnie takie różne myśli przychodziły wam do głowy. Nie zrobiliście czegoś wcześniej, trzeba było to zrobić tak, trzeba było to zrobić śmak. I wiedzieliście o tym, że to trzeba zrobić, ale tego nie zrobiliśmy, tak? To teraz tak, dla pocieszenia, i to jest absolutna prawda, to jest i tak balans, dlatego że no i co z tego, że ty tego nie zrobiłaś? Nie żałuj, dlatego że dzięki temu, że tego nie zrobiłaś, czy nie zrobiłeś, ileś innych tematów zostało zrobione, czyli rozwinęłaś, czy rozwinąłeś się, pomimo tego, że może no dzisiaj są jakieś tam konsekwencje, ale z drugiej strony zawsze jest korzyści z tego, że czegoś tam nie zrobiłeś tak, jak powiedzmy, czy nie zrobiłaś tak, jak powiedzmy powinno być zrobione, że dzisiaj cię to denerwuje, ach, bo ja tego nie załatwiłam 5 czy 10 lat temu i teraz już bym miała. Na przykład nie oszczędzałam pieniędzy i teraz bym już miała i bym była w innym miejscu, no i nie oszczędzałaś, ale za to, co przeżyłaś, gdzie byłaś, co kupiłaś, na co wydałaś, jak przeżyłaś ten czas, czy przeżyłeś, to jest też bardzo duża wartość, więc absolutnie nie idźmy w kierunku takiego żałowania sobie, że mogłam i teraz nie zrobiłam, co będzie powodowało kolejną pętlę, zamykając nas w chaosie destrukcyjnym, czyli O nie, no bo ja jestem beznadziejna, bo ja podejmuję złe decyzje, a jak działa mój system wartości? Nie. My mamy pracować z chaosem kreatywnym i ten chaos kreatywny ma nam ciągle zadawać pytania, czyli my mamy wchodzić w ścieżki, które się nigdy nie kończą. I ty, budując swoją tożsamość, tak naprawdę twoja tożsamość jest czasem, jest czasoprzestrzenią, jest fragmentem budowania siebie. I to jest, znaczy nie fragmentem, tylko to jest proces budowania siebie, który ma prowadzić ciebie do przyszłości, a nie cię zamykać w pętelce przeszłości, z której tak nie wyjdziesz. Czyli takie bujanie się ciągle w lękach, w traumach rodowych, nierodowych. Okej, w porządku, tylko to ma działać na twoją przyszłość, czyli to było takie, takie to jest, w porządku, wyciągam z tego wnioski, zamykam ten temat i biorę ładunek stąd, przenoszę tu i idę dalej. Czyli ja to używam w praktyce, a nie zostaję w tym i w tym się, nie wiem, obwiniam siebie, innych. Najgorsze to jest to poczucie winy, które blokuje, bo ono lubi przykryć niską samoocenę i właśnie niedostrzeganie swojej wartości autentycznej. Teraz tak, czyli aktualny czas będzie nam podkreślał braki tego, które przeszkadzają nam, żeby pójść dalej. I teraz tak, no w związku z tym, że cały czas pytacie się o te relacje, i teraz w relacjach będzie mniej więcej taka atmosfera. Uwaga, bo to jest dosyć ciekawe. Ja wiem, że legendy brzmią, że w czasie Merkurego w retro lubią wracać ludzie z przeszłości. I faktycznie rzeczywiście jest taka tendencja, ale oni wracają, dlatego że ty jesteś w tym momencie w swojej głębi i tam jest treść, którą ci ta osoba ma donieść. To nie ma znaczenia, czy my to nazywamy, że to są byli partnerzy, czy byli przyjaciele, czy byli pracodawcy, po prostu ludzie z przeszłości, bo to niekoniecznie musi dotyczyć zawsze byłych partnerów. Mogą, jeżeli nie masz gdzieś jakieś treści w tej chwili się będą robiły aktywne przez ten proces cofnięcia się, to one mogą jakby nacisnąć na tą strunę, gdzie ten człowiek drugi z tą struną jest zweryfikowany. A czy to był były partner, to nie ma takiego znaczenia. To może być równie dobrze była koleżanka, nie wiem, nauczycielka ze szkoły podstawowej, ktokolwiek, sąsiadka z poprzedniego miejsca zamieszkania. I teraz tak, ale to jest tak jakby ogólne tło, natomiast co tutaj będzie mocno zaważało, czy będzie mocno grało w tej całej zabawie? My będziemy mieli poczucie, to będzie działało w obie strony oczywiście, będziemy mieli poczucie, czyli my i cała reszta świata, że nie możemy na wszystkich polegać. A to się dzieje dlatego, że z kolei Z drugiej strony dużo osób będzie potrzebowało pomocy, czyli trzeba będzie pomagać, angażować się w jakieś nie wasze sprawy i będziecie chcieli odmawiać tych pomocy. Więc tak jak wy będziecie się czuli, że no ja nie, jeżeli ja kogoś poproszę o pomoc, to mi nikt nie chce pomóc, ale mnie to wszyscy proszą o pomoc i to działa we wszystkich kierunkach. Czyli w tym momencie inna osoba dokładnie to samo może powiedzieć o relacji z tobą, czyli jak ja chcę pomocy, to ty mi nie pomożesz, ale jak ty potrzebujesz pomocy, to ja się stawiam. No, więc tutaj uwaga na to, żebyśmy się tak zbalansowali z tym porządnie i żeby nie było aż takich problemów. I teraz tak, czyli w relacjach właśnie może się okazać, że będzie dużo proszenia o pomoc i obie, i tylko, że to właśnie to będzie takie, wy będziecie prosić kogoś o pomoc, czy o wsparcie, czy o jakieś zaangażowanie w coś, a druga strona wam odmówi i ta druga strona będzie czuła dokładnie to samo, tylko w innym kontekście, także będzie taka sytuacja. Ten czas cofania, on tak naprawdę, ja nie chcę mówić takiego banału, bo to już wszędzie słyszymy, ale ten czas cofania ma nas, tak naprawdę nas nakierowuje tam, gdzie chcemy być. Więc warto teraz obserwować tego, gdzie ja bym chciała, gdzie ja się czuję rozczarowana teraz, w którym miejscu, czy rozczarowany. I teraz te dobre samopoczucie oparte trochę na iluzji, tym razem ta iluzja pokazuje prawdę. Czyli z reguły to działa odwrotnie, iluzja zakrywa prawdę, a tym razem ta iluzja będzie jakby pokazywała prawdę, czyli ona, tam jest właśnie twoje miejsce i tam chcesz być. I teraz, no i to tak będzie wyglądało. I teraz ja jeszcze chcę jedną bardzo ważną rzecz powiedzieć. Oczywiście w internecie czy na YouTubie powstało bardzo dużo czarnych scenariuszy, proroków, którzy głoszą od jednej katastrofy do drugiej. Ja nie będę tutaj oczywiście jak zwykle, jak to ja, nikogo w ogóle wymieniać. To już sami będziecie wiedzieć, kogo słuchacie, jak to na was działa. I teraz uwaga. Ja nie mówię, że te rzeczy, które są mówione, one nie mają potencjałów. Nie, bo to nie o to chodzi. To jest cała machina przestrzeni. I właśnie ten mechanizm polega na tym. To są inne, ale istniejące warianty. I to nie jest tak, że jeżeli ktoś coś tam przeczuł, powiedzmy nawet i 20 lat temu, proroctwo Nostradamusa, jakichś tam innych proroków, wieszczów, ileś lat temu i że teraz wszyscy na to czekamy i tak się wydarzy. Nie. To był wariant, który tamten ktoś, a nawet i tutaj z aktualnie żyjących, nawet teraz czytających rzeczywistość, sczytał rzeczywistość, czy potencjalny wariant, ale to, czy ten wariant się spełni, zależy już od nas. Czyli są przesunięcia tych wariantów, tak? Czyli ten, jak gdyby ilość danego potencjału w danym wariancie weryfikuje, czy ten wariant rzeczywiście się wydarza. Dlatego tak bardzo istotne, ja nie chcę brzmieć jak New Age, ale naprawdę jest istotne kontrolowanie siebie i takie chwytanie siebie jak gdyby z poczuciem tego wpływu na swoją rzeczywistość i trzymać się tego, gdzie ja chcę iść, nie zapętlać się w jakichś boleściach, traumach i innych takich przykrych spraw, ponieważ jeżeli my się wypełniamy taką treścią, no to zaczynamy w automacie automatycznie realizować czy zasilać wariant katastroficzny. Jeżeli będziemy bardziej pracować nad sobą, to widzicie, ileś już tych wariantów się nie wydarzyło. Także to ja wam też powiedziałam ostatnio. Ileś tych potencjałów się nie wydarzyło. A jeżeli będziemy się ładować takim negatywem, powiedzmy, tak, czyli takim, o Jezu, będzie źle, będzie źle, co teraz, to teraz, czyli strach, napędzamy strach, strach, strach się nabudowuje, czyli wchodzimy w pętlę chaosu destrukcyjnego i w związku z tym niestety, ale podnosimy jakby potencjał do pewnego wariantu. Więc ja nie mówię, że te warianty, które są przedstawiane w różnych wizjach, proroctwach, przywoływane z przeszłości, to nawet bardzo dawnej, że one nie mają absolutnie żadnego potencjału. One mają, tylko my, dzięki temu, że się rozwijamy, zmieniamy drogę tego scenariusza. My zmieniamy trasę. Rzeczywiście istnieją trasy, gdzie są przewidziane wielkie powodzie, jakieś katastrofy kosmiczne, rozbłyski słoneczne i inne takie. Opanowanie Ziemian przez AI i tak, no oczywiście, że tak, ale to jest nasz moment, w którym to my mamy chwycić, że tak powiem, tą sytuację i ją wytwarzać i jakby wiedzieć, co chcemy, czego nie chcemy, co potrzebujemy, żeby się wydarzyło, czego potrzebujemy, żeby to się wydarzyło, co chcemy. Także to tyle, słuchajcie, chciałam wam powiedzieć. Także pamiętamy, jeszcze tak a propos pamiętania, pamiętajcie, że do końca lipca są też na mojej stronie te przeceny, więc tam buszujcie w sklepie, bo bardzo atrakcyjna jest ta oferta, aż się sama zdziwiłam. <laughs> W każdym razie, słuchajcie, pamiętajmy o tym, że to teraz ty jesteś tym kierowcą, tu nie ma innego kierowcy. To jest iluzja, że tam są inni kierowcy. Ty jesteś tym kierowcą i to ty tym zarządzasz. Gdzie chcesz jechać, w jaką drogę wybierzesz. GPS cię trochę prowadzi, ale to nie, jakby jeżeli ci się nie podoba ta trasa, którą ci GPS wybrał, bo to jest na przykład jakaś polna droga z dużymi dziurami, a ty tak na to patrzysz, dobra, to ja wolę i podejmujesz tę decyzję, ja wolę przejechać nawet 15 kilometrów dłużej, czyli jakąś pętlę zrobić, jakieś kółko, objechać tą trasę, bo mi nie chodzi o czas, tylko mi chodzi o jakość. Więc nie chodzi o to, żeby szybko dojechać do celu, tylko żeby dojechać, nie wiem, na przykład nie psując sobie samochodu po drodze. Więc Nie narażać się na jakieś nieprzyjemności, nie tworzyć potencjału katastroficznego, że jak ja wjadę teraz w te wertepy, to mi się tam, nie wiem, koło urwie, przypuśćmy. W związku z tym wolę jechać 15, czyli to jest to cofnięcie, o którym teraz warto się na tym skupić. Gdzie mnie to cofa? I z cierpliwością, i z wyrozumiałością dla samych siebie, nie żadnego plucia sobie w brodę, że czegoś nie zrobiłam 25 lat temu. Po prostu wchodzimy w to i zarządzamy tym świadomie. Bierzcie to pod uwagę, co czujecie. W miarę możliwości hamujcie swoje emocje, swoje wybuchy, czyli tak panujemy nad sobą, czyli po prostu tak się zgadzamy na tą jazdę, obserwujemy, jak to jest, czyli nie kotwiczymy się w sytuacjach, w których jest jakieś rozczarowanie, no trudno, to okej, w porządku, okej. Nie żyjemy tym po prostu, nie traktujemy tego wszystkiego tak super serio i poważnie i osobiście, tylko po prostu skupiamy się na sobie, co ja z tego, co jest dla mnie w tym ważne. I tyle. I taki proces nas czeka. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Życzę Wam przyjemnego weekendu, a ja lecę dalej przeżywać swoje półwiecze. Nie, to nie będzie półwiecze, z przesady, nie? W każdym razie swój moment przejścia torusa na mój własny torus, czyli teraz dopiero dorosłam dzisiaj właśnie. Trzymajcie się zatem i do zobaczenia wkrótce.